Jeszcze cały czas.
Dobra, jeszcze jak skończycie, to powiecie, to my jeszcze mamy parę słów, nie?
Mhm.
Spokojnie.
Ale po świętach.
Nie, to tak.
Czyli ten tydzień jest jeszcze wolny.
Nie, na pewno, to na pewno.
Bo myśmy się umówić na prezentację prezencie.
No dokładnie, ale to my najwcześniej będziemy się mówili, to weekendzie chyba majowym.
Dziewczyny, uśmiechajcie się.
O, majowy.
To jest takie smutne, brzydkie zdjęcia za karę, to przyszły siedzieli.
Ja myślałam, że my na tym majowym prezentację dorosłych zrobimy.
No to dorosłe, tak?
Na przykład. Albo nastolatek. Nie, myślę, że dorosłych. Obojętnie których, ale jedną na majowym właśnie chciałam.
Na weekend, nie?
Mhm. Czyli to jest ostatni
O Jezu, dobra.
Ale jeszcze może coś tam róbcie, to ja sobie...
dzień
Słuchajcie, to jest tak, po pierwsze gratulujemy wam, po drugie teraz zacznie się jakby praca już przygotowaniem do koncertu jakby finałowego, który odbędzie się 17 czerwca w hotelu Gołębiewskim.
To jest piątek.
Pani Agnieszka będzie jakby wami się bezpośrednio opiekowała i też będzie się z wami kontaktowała i też będziecie się z nią wy bezpośrednio kontaktować.
piątek.
I Agnieszko, jakbyś mogła parę słów jeszcze.
To tak, pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o przygotowania. O próbach choreograficznych już wspominaliśmy na castingu, że takie próby będą sobota, niedziela, każdy weekend. I myślę, że zaczniemy gdzieś może około 7-8 maja albo tydzień później. To będzie jeszcze informacja. Także obecność będzie obowiązkowa na tych próbach. Osoby, które i tutaj żadnym usprawiedliwieniem nie będą jakieś uroczystości rodzinne. Także proszę tak organizować sobie czas, aby być na tych próbach. W wypadku, jeżeli...
Ja mam taką prośbę. Jeżeli to ma być 7, bo jak 6 to będzie maj, prawda?
Tak.
Wracam z Rzymu dopiero. Żeby to tak było, prosiłabym, żeby to było tydzień później.
To będą
Indywidualne przypadki będziecie się kontaktować z panią Agnieszką, ok?
Tak, no jak któraś z Was ciężko zachoruje, to będziemy to indywidualnie pewnie rozpatrywać. Natomiast to jest tak, że chyba po weekendzie majowym, tak jak Agnieszka mówi, soboty i niedzielę będą te próby aż do 17 czerwca, kiedy jest przewidywany finał.
Tak. W tygodniu.
Czyli w każdą sobotę i niedzielę 2-3 godziny, prawda, jest ta próba, a te próby są w Białymstoku.
Z reguły to będą tak, 2 godziny w sobotę, 2 w niedzielę.
A w jakich godzinach mniej więcej?
Te godziny zostaną ustalone na pierwszej próbie. Także to będzie na tej zasadzie, że zapewne w jakiś tam sposób będziemy chcieli się dostosować do wszystkich, żeby wszystkie dziewczyny mogły na tę godzinę dotrzeć. Jeżeli chodzi już o same wybory, to przed wyborami, bezpośrednio przed Prawda, samym finałem 17 czerwca w tym tygodniu będzie tych prób więcej, także być może już nawet od wtorku będą wieczorami te próby.
I na scenie w hotelu wtedy.
Dzień finału jest próba generalna od rana właśnie w hotelu Węgierskim. Jeszcze mam taką prośbę, jeżeli by się okazało, że któraś z Was z ważnych powodów zdrowotnych lub innych, rodzinnych nie może wziąć jednak udziału, prawda, w konkursie, także prosiłabym o tą informację jak najwcześniej. No generalnie prosiłabym o informację. Kontakt do mnie komórkowy macie, tak? Mój numer, bo to były SMS-y. Też jeżeli chodzi o adres mailowy biuro@armiss.pl, ten adres też jest na stronie agencji Modelek.
Bo jeszcze
Także proszę czekać na taką informację o przygotowaniach, które myślę, że w ciągu półtorej tygodnia najpóźniej otrzymacie. Ta informacja też będzie zawierała wiadomość o czekającej Was sesji zdjęciowej, jak do takiej sesji trzeba się przygotować, gdzie ona będzie. Ta sesja zdjęciowa będzie na potrzeby jakby Waszej